O, kolejny odcinek, zwykły dzień w placówce S C P. No, no jakby granat to... Halo? Ha... E, coś... Halo? Halo? Jest tu ktoś?
Dzień dobry.
Mam kartę tego naukowca. W sumie nie wiem, czemu używam radia. O, weź sobie jedną, a nawet dwie. No, więc kolejny zwykły dzień w placówce S C P. Łatwo będzie tym razem chyba jako ochroniarz. Połączenie wszystkich polskich słów. Amunicja jakaś? Jest amunicja. Na psa, na cokolwiek, apap. E, ktoś coś mówił?
Ja mówię, uczę jakiegoś nubka grać, luz.
A. Wiecie, gdzie jest Heavy już?
Nie wiem, ja ja drzwi z otwartych.
O, znalazłem was.
Tak?
No, jestem za tobą przecież.
Tak? Vex, to ty? O, jestem Prime.
No tak.
Idziemy.
Już S C P padł.
Nubek, jakby co. Ja już grałem.
No to chodźcie, chodźcie.
Kierujcie, idę za Vexem, a to na pewno ogarnie.
Ta, dwieście siedemnaście godzin, no. Jak mogę nie ogarniać?
Ja mam pięćset, ja w sumie mam sześćset na War Thunder, ale to jest
Y, czekajcie. No, po cięciu jesteśmy już z ochroniarzami.
A, a ty jakiegoś live'a robisz? Coś tu
Nie, nie live'a, zwykły odcinek. Live'a to jeszcze nie robię live'ów, to, to nie ta era jeszcze.
A...
Dobra, no to mów ojczyzny. No dobra,
<laughs> Co z tego, że już minęło pół rundy i już pewnie ke-, y, em.
O, cicho. O, cholipka.
O nie, to jest ten profesor Paris.
O, cholipka.
Na początku go spotkałem. Piękna sprawa.
No ale zginął.
T P X.
No.
Jak się nazywa kanał?
No Vex. Tylko lepiej wpisać Vex S C P S L.
Dobra, ja zostawię subskrybonga.
A dziękuję, dziękuję.
Tam idę.
Właśnie te... O, komputer, witam. Właśnie teraz wrzuca się odcinek z ten, y, z pierwszej części budowy S L A.
Dzień dobry, panie komputerku. Jak tam u ciebie?
A?
Siemaneczko. Lubisz nas? Możesz... O, kurcibąk, nie strzelaj, to nasz kolega. Możesz nas nie zabijać? Proszę, ładnie.
No nie wiem, czy się zgodzi.
Nie wiem, wątpię. Bo komputerek chyba nas nie lubi. Komputerek, lubisz nas?
<laughs>
Nie, jest łom.
Nie, już go tu nie ma, bo nie ma tego niebieskiego. Pewnie już nie ma tej karty z nieśmiałka. Nie wiem, po co nam już jest karta naukowca. A może jest, kto wie.
Chodźcie, tu jest ta zbrojownia, weźcie amunicję. E, a gdzie jest lis? <laughs> Chyba się zgubił.
Nie wiem.
Okej, to idziemy do elewatora, czy szukać klatki nieśmiałka?
Ty koledzy ochroniarze, gdzie was posiało?
Klatki miałka.
E, Jesteśmy w zbrojowni przecież. Mówiłem już. E, musisz przejść przez Microhida, elevator A, tam był obok Microhida i Tesla. Iść prosto i będzie zbrojownia. I tu jesteśmy. Halo, słyszysz mnie? Wydaje mi się, że lepiej iść, bo nawet nie wiadomo, czy on jeszcze żyje.
No.
Mógłby być taki na przykład plaga albo coś. Co by go zabiło, nawet gdyby coś mówił. Albo pojechał windą.
Okej. Ja ci powiem, mam w tej grze dwadzieścia godzin, no ale nie ogarniam tak dobrze.
<laughs> Ja mam dwieście i nie ogarniam. <laughs>
A,
Nie no, coś tam wiem niby, ale... Plagi nie umiem wyminąć, nieśmiałka nie umiem wyminąć. Nie mam wszystkich achievementów, więc wiesz, no to tak. zero dwanaście, może tam być komik. Nie, otwarta. Jak coś było, to już nie ma.
coś tam był. Tak.
Musiałem. Chodź, uciekaj, uciekaj. Szybko do windy. A, chyba że to on został tylko. Ten pies. Ale porobiony. I to się nazywa po prostu. Wykiwanie psa. To się nazywa, a nie jakieś sztuczki. Niektórych, co się nie udają. Aj. Szkoda, że zginąłeś. Yy, ta, naukowca się już nie przyda. W sumie to i tak znajdą jego ciało i będą mieli broń. Tam była P dziewięćdziesiąt u jednego dupaka. Yy, tutaj.
Danger. Light containment zone overall contamination in T
Aha.
Dobra, ochroniarze, poddajcie się.
minus five minutes.
Mamy waszego naukowca. Oddajcie dupaki i chcecie go zobaczyć żywego jeszcze. No.
A, cięcie.
Nie jestem.
No, ale on myślał, że jesteś, no.
On chyba...
Tak bywa.
On, on w ogóle nie, on nie zajarzył przez chwilę w ogóle, on tak się patrzy, aha, spoko, to on z nami.
<laughs> Powodzenia.
Powodzenia! Zorientował się, że zmarnować damage.
Powodzenia.
No nie, no nie, znowu ochroniarz. Z kim tym razem mam przyjemność? O, o, witaj. Savi, o! E, nie, nie otworzysz tego, chodź. Musimy znaleźć Heavy. Nie patrz się za siebie. Flash. Najlepiej wywal tablet, y, flasha, bo on się nie przyda, chyba że na psa, chociaż to rzadko i tak się go używa. Taki tip. Mówiłem! A, ale szybko zginąłem. Cięcie.
eleven designated
Śmierci, już tu tam.
O nie, znowu kadet.
has entered the facility.
To szczęście.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols
Wieczora, zrobisz to, co chciałeś zrobić pieskowi?
Tak.
until an M T F squad
A.
Dlatego mam go łuczce.
reaches your destination. Awaiting recontainment of two S C P subjects.
Czyli wszyscy mamy cel, jedna, je, jeden cel, zabić pieska.
Y, tak, tak, tak. Zabić pieska.
I drugiego jeszcze S C P K.
Komputery nie My jesteśmy celem.
Ty, weź, jeżeli to dwóch ochroniarzami nawet.
Włączajcie...
Zabić każdego pieska, y, mimo że jest jeden piesek.
No.
Trzeba zniszczyć psy, to jest najgorszy S C P na świecie.
Może podbudował.
Jest, kojarzysz ten głos? Idę spełnić swoją obietnicę.
Tu idzie więcej osób. Hmm. Ale zgodzę się z tym pieskiem, tak
Przejście.
potężnie się zgodzę, żeby aż tak niszczyć ochronę.
Um. A, myślałem, że ktoś z naszych zabił naszego.
Pod ulepszarką jest piątka.
Znowu kampi! Co za kamper! Co za kamper z tego psa. Pokaż się.
Dobra, gonimy go.
Um. Jak tak śmiesz? Pomocy? Czy coś?
On gdzieś tam jest.
Ej, nie! Kto rzucił ten granat?
Nie wiem. No to
On nawet drzwi nie wysadził.
Tak.
Komputer jest.
No niestety.
Uważajcie, komputer jest.
Wiem. Mam kartę dowódcy jak coś. Nie idź tam, nie idź tam, to się nie opłaca. Nie, nie przechodź przez to, nie przechodź. Komputer tu jest, albo był. Tak, cały czas tu jest, nie przechodź. Nie przechodźcie. Ktoś strzela. Oho. Chodź tu, perełko, do mnie. Chodź, chodź, perełko. Chodź, perełko, ty moja. O. Wiesz co, mi się wydaje, że lepiej będzie zdobyć achievementa, niż jak zwykle użyć go na S C P ku.
Eee, witam.
Idę zdobyć achievementa.
No, też tak myślę.
Iż
Wejść z nim naładowanym na Teslę.
wszystkich jestem.
Czy tam muszę go mieć rozładowanego, tak?
Rozładowanego miej.
Okej, to zaczekaj. Nie podchodź, nie podchodź.
Nie ma friendly fire'a, spokojnie.
A.
Ale promienie.
Po co marnujesz mikrohida?
On idzie, on idzie zrobić te.
Jest! Jest achievement! Jest!
Nie wszyscy, bo jeszcze jeden strzelał.
Co zrobiłeś?
Pamiętam. Dwóch strzelało do ciebie. Ja i jeszcze ktoś tam.
O, Rebelia Bigosu, jak miło.
Jeremy, Jeremy, widziałeś mój granat? Spoko. Jeremy, widziałeś mój granat?
I tak piesek maloła, pewnie zaraz zdechnie od tych M T F-ów.
Je, wiesz,
Ja chcę zrobić pieska.
jakim cudem ten granat mnie tak sięgnął? Ja, ja po, się,
A gdzie... Ej! Powiedz mi jedną rzecz, gdzie stałeś, a gdzie był granat?
no, dojdzie, posłuchaj, dojdziemy teraz za chwilę do tego, do checkpointa, to ci pokażę.
Light containment zone is locked down.
Ale ten achievement z Microhidem To jednak...
Termination.
Dojdziemy do checkpointa, to chodź.
No...
To gdzie jest checkpoint?
Zostało tylko trzy mi achievementy do zdobycia. Wesołych świąt.
Kamer.
Nagram odcinek z S L A w święta. Halloween.
Wiecie,
Nagram odcinek z S L A w Halloween.
właśnie jak, jak bronić.
I zabić S C P jako naukowiec. To jest jedyny achievement, którego mogę zdobyć tak o.
Czekajcie, serwer się właśnie skończy.
Jako naukowiec zabić S C P K.
Niby nie.
O, chodźcie.
Ciekawe, czy to się zalicza jako zombie.
Wam, jak bardzo broken są granaty.
Hmm.
Patrzcie. Tu jestem ja.
No.
To jest moje ciało, a granat był może tutaj.
A drzwi były zamknięte czy otwarte?
Drzwi były otwarte, ale to dalej jest mega dużo.
Nie no, to chyba mógł dosięgnąć akurat.
Nie, to właśnie tak powinno działać, bo jest
Takie to nie zdaję obrażeń, nie no, wydaje się, że mógł dosięgnąć.
ścianami. Błagam, nie umrzyjcie na Tesli. Ej, panowie, chodźmy do Warheada.
No tak, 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 tam jest chyba dupak. O, komputer! Ej, komputer. Możemy to zakończyć szybko. Powiesz nam, gdzie jest dupak i M T F-y. To wtedy to zakończymy szybko.
Halo, tutaj M T F.
Tylko że musimy znaleźć mikrofon, żebyś mógł to nam powiedzieć. Okej, to wiesz, gdzie może być taki mikrofon? Chyba u pieska jest, nie wiem, zobaczę. Jest, jest. Tu. Musisz na niego kliknąć yy, i pod Q mówić. Chyba mu się ładuje ta energia. Czyli chyba nie chcę mówić. O! Słyszę cię. Już cię nie słyszę.
Lepiej będzie chodzić i pomagać swoim.
Nie strasz.
Co?
Chodź, pochodzimy sobie.
Ej, alfa.
Ja myślałem, że, że
E.
A.
Aha, znowu Bóg będzie.
Task Force Unit eleven designated has entered.
To będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję wszystkim za oglądanie.
Personnel are advised to proceed with.
Cześć!